No i witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Chodź, Lola, chodź, chodź do mnie. Chodź, nie bój się. Przedstawisz się? Przedstawisz się? Chodź, chodź ci pokażę. Chodź. O, to jest nasza. To jest nasza nowa, nasz nowy członek rodziny. Nazywa się Lola. Lola, nie wstydź się. <laughs> Ona nie ma parcia na szkło, tak jak pozostałe <laughs> nasze zwierzęta. Loluś, boisz się? Boisz się? Nie bój się, niunia. Nie bój się. Bardzo jest nieśmiała, więc jej nie będę stresować. No chodź. No chodź. Już, no już, no już, no już. No już dobrze, no już dobrze. <laughs> Loluś jeszcze nie przyzwyczaiła się do kamer. <laughs> Dzisiaj robię już początek sesji kilkuodcinkowych, różne rodzaje kompozycji na cmentarz, bo mnie prosicie, dzwonicie, piszecie i żeby zrobić właśnie Wam kompozycję na grób dla Waszych bliskich na wiosnę. I słuchajcie, dzisiaj właśnie chcę Wam pokazać wazon. Wazon, standardowy czarny pojemnik, jakiś styropian, można gąbkę florystyczną do suchych kwiatów, sztucznych kwiatów. Ja używam styropian, bo łatwiej się, słuchajcie, zakleszcza. No co? Chodź z tej strony, powitaj się, chodź z tej strony. No nie bądź taka nieśmiała. Lola z tamtej strony ze stołu do mnie gada. Znaczy wzrokowo. No chodź, Loluś, chodź. No chodź. No chodź. Chodź tu. Się trochę wstydzi jeszcze. Ale już niedługo. No co? No co? Kto to tak? No chodź. No chodź tutaj, no. No chodź, nie wstydź się. No chodź. Dianka śpi. Biegały na dworzu, biegały dzisiaj na spacerku. Ona jest szczęśliwa, słuchajcie. Na tych spacerach nie może się wybiegać, wyszaleć z Dianą.
Więc się cieszy. Chyba nikt nie wychodził z nią na spacery. Dobra, co ze spacerów przyniosłam? Słuchajcie, Baśki obowiązkowo. Baśki obowiązkowo. Znalazłam już, słuchajcie, i takie długie baśki. Znalazłam już, zobaczcie. Zobaczcie, widzicie to? Czy to nie jest wiosna? Jak mi ktoś powie, że to nie są oznaki wiosny. Przecież te pączki zielone, te pączusie, to jest zwyczajny czarny bez. Już widziałam właśnie pączusie tego czarnego bzu. Narwałam trochę takich właśnie bardziej rozwiniętych baziek i trochę mniej rozwiniętych baziek. Zobaczcie, takie gałęzie, bo takie mi potrzeba. Tak naprawdę, słuchajcie, bardzo minimalistyczny wazon, a zarazem elegancki, ekskluzywny i w ogóle, słuchajcie, tanio, efektownie, prosto. Zobaczycie. No i bluszcz. Jest taka część lasu, gdzie te bluszcze po prostu ogarnęły wszystko, więc je sukcesywnie zdejmuję z drzew. Od czego zaczynamy? Słuchajcie, dzisiaj do kompozycji wkładam tylko jeden sztuczny element. Moim sztucznym elementem są te tulipany. Nie są to tulipany z wysokiej półki. Stwierdziłam, że nie ma takiej potrzeby. Oczywiście możecie sobie kupić takie udawane silikonowe super ekstra. I super ekstra kosztują. Ale ja stwierdziłam, że nie wiem, czy tak, czy tak. Chyba tak, chyba tak, tak, tak. Nie, tak. Chyba tak, tak starczy. Więc stwierdziłam, że przy takich fajnych elementach naturalnych nawet zwykłe, najprostsze tulipany się obronią. Więc słuchajcie, nie ma potrzeby dawać nie wiadomo ile tych sztuczności, tyle tego plastiku. Wystarczy zrobić fajny podkład z naturalnych gałązek i do tego ładnie upiąć tulipany i będzie cymuś, cymuś. Ja działam, więc zapraszam do oglądania. Potrzebuję obcinaczki, drut do wiązania gałęzi, sekator i zwykły pistolet do kleju. Więc oglądajcie. Robię konstrukcję wazonu, takiego lekko, naprawdę nie za wiele, spływającego ku dołowi. Takiego naprawdę delikatnie. Potrzebuję właśnie do tego takie gałązki. Nie chcę tych gałązek za wielkich. Zobaczcie, jak teraz o tej porze się fajnie gną. Później już się tak giąć nie będą. Za chwilę napiją się tyle wody, że będą pękać. Ale teraz, jak nawet zakleimy, to one pięknie w tych ponczusiach zostaną. Delikatnie się jeszcze uchylą i będą zostawać tak pięknie w tych ponczusiach. Będzie super. Działa. No i moi drodzy, słuchajcie, zobaczcie. To jest moja konstrukcja już zrobiona. Jeszcze gdzieniegdzie tutaj sobie przyłapię te luźne gałązki, ale to będzie wszystko też łączone z moimi tulipanami. Mam już konstrukcję, to jest najważniejsze, żeby zrobić porządną konstrukcję. Ona musi być solidnie związana, powyginana delikatnie, żeby nie połamać tego, żeby to nie było kwadratowe, tylko takie lekkie, płynne, takie jakby z natury.
Więc to jest dosyć trudne, długotrwałe. To nie jest tak, że pyk, tak jak na filmiku. To czasami robię godzinę, dwie, w zależności jak się gałązki wyginają. Ale słuchajcie, teraz przechodzimy do sedna sprawy. Oczywiście, słuchajcie, widzicie? Styropian widać. Więc ten styropian maskuję mchem. Więc gdzieniegdzie sobie ten mech wtykam tutaj do środka, maskując ten styropian, który, o, jak się gdzieś coś, słuchajcie, ja wszystko kleję. Oczywiście każdy powie, no naturalnych kwiatów się nie klei, albo naturalne kwiaty powinny być w gąbce mokrej. No tak, ale są wyjątki, które mówią o tym, że na cmentarz, na zewnątrz, rośliny, które są zimozielone, rośliny, które mają długo wytrzymać, to i gąbka z wodą nie pomoże. Więc słuchajcie, one na zewnątrz, przy tej temperaturze na zewnątrz idealnie się będą trzymać jeszcze długo, długo, bo pięknie też się zasuszą i to wszystko naprawdę nie ma potrzeby, żeby było w wodzie, bo to są gałązki, które mają się zasuszyć, to są gałązki, które długo wytrzymują na zewnątrz, bo te warunki jeszcze długo nie będą plus 20. I są po prostu zimne dni, zimne noce i one naprawdę bardzo długo wytrzymują, już z własnego doświadczenia wiem. I po prostu pięknie wyglądają. A to, że mamy je w styropianie, to, że je kleję na gorąco, to jest właśnie potrzebne, żeby wiatr, zimno, mróz, deszcz tego nie zniszczył. Musi być to solidnie, solidnie zrobione. A nie, że później palcami będziemy sobie to wyciągać. Chodzi o to, żeby to było po prostu długo zrobione ładnie, trwale, trwale, to po prostu one będzie ładnie wyglądało nadal w zmieniającej się w suszone, tak? Pięknie dalej będzie wyglądać. Ale to musi być nadal ta kompozycja taka jak jest, taka solidna, nieroztrzepana, nie rozsypała, żeby się nie rozsypała, nie rozwaliła przez wiatr, przez inne warunki atmosferyczne. Dobra, koniec tego wywodu. Słuchajcie, dodaję tulipany.
Ok. Oczywiście baśki też dorzucę, ale nie jakąś szałową ilość. Po prostu zobaczę. Wszystko w praniu się okaże. Ja działam. Upinam sobie tulipany bardzo naturalnie. Wiążę, kleję, co się da. Ale solidnie, żeby mi tego wiatr nie wychychłał na zewnątrz, żeby mi to nie latało. Solidnie, oczywiście tulipany też solidnie nie robią, więc jak mogę, to je jeszcze podklejam gdzieś. Jest ok. Nie lubię tych liści. Są za tandetne. Już totalnie, już totalnie tandetne są te liście. Nie podobają mi się. Wywalam liście. Nie potrzebuję ich. Mam tu piękne, naturalne. Ok. Pozbędę się liści. Przeszkadzają mi. Te pączki wystarczają mi tutaj do tej kompozycji. Może w tych zielonych zostawię. Tak, w tych zielonych zostawię. A te są za ordynarne. No i słuchajcie, teraz mogę podziałać. Upinam sobie moje tulipany, wklejam, drutuję, upinam tak, żeby mi się pięknie wylewało. Działam. No i moi drodzy, na tym kończę już moją kompozycję. Nie chcę przedobrzyć. Wolę mniej niż więcej. <laughs> Trochę się napracowałam. Nie jest to takie oczywiste, jakby się wydawało. No i zobaczcie. Coś więcej trzeba? Ja uważam, że nie. Kompozycja jest efektowna.
Nie wiem, czy powiedzieć łatwa, <laughs> chyba nie jest taka łatwa, ale jest efektowna, niedroga, no bo tak naprawdę no, materiały w koło macie, możecie sobie nazbierać i powolutku, powolutku wiązać. Cierpliwości to jest naprawdę bardzo cierpliwa praca. Trzeba tak powoli, delikatnie wiązać ze sobą, wiązać i żeby taką płynną kompozycję stworzyć i wtedy ta kompozycja nabierze takiej właśnie delikatnej elegancji, tak? Nie trzeba dawać tu sztucznych kwiatów. Jeszcze mamy tutaj takie warunki na zewnątrz, gdzie też żywe, pięknie będą długo nam wytrzymywały. Naprawdę nic się z tym nie będzie działo. Loluś, nie wolno kabli! Nie wolno! Kabel mi gryzie. No nie, zaraz cię wypuszczę. No i słuchajcie, tym pięknym akcentem żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za to, że jesteście i kupujecie moje wyroby, moje rękodzieło. Jak macie ochotę, oczywiście zrobię Wam coś takiego, coś bardziej zróżnicowaną ilością kwiatów, kolorystycznie. Wycenię Wam oczywiście wielkość, długość, wszystko podam. Napiszcie do mnie na maila i oczywiście zapakuję w paczkę i Wam wyślę, więc nie ma problemu. Słuchajcie, możecie mieć piękne kompozycje, które położycie na Wielkanoc i do Wszystkich Świętych. Do Wszystkich Świętych może to leżeć, bo to tak naprawdę pięknie się zasuszy ta natura, nic się tutaj nie rozwali, naprawdę solidnie wiąże, nic się nie rozsypie, pakuje porządnie. Wszyscy dają mi informacje zwrotne, że dochodzą do nich paczki, są solidnie zapakowane, więc nie ma żadnych uszkodzeń. Dziękuję serdecznie właśnie za to też. No i cóż, no i tyle. Dziękuję za polubianie, za cudowne komentarze i za wspieranie. Do zobaczenia. Pa! Nie gryź! Nie wolno gryźć!